Na początek ratownik ocenia bezpieczeństwo i usuwa niebezpieczne przedmioty. Zakłada rękawiczki. Następnie stara się zabezpieczyć miejsce wypadku.
Wyłącz prąd! Prąd wyłączony!
Głosem i dotykiem ocenia przytomność.
Otwórz oczy. Halo, co się stało? Halo, otwórz oczy. Jest ktoś do pomocy? Chodźcie ktoś pomóc.
Następnie sprawdza czynności życiowe.
Raz. 10. Wezwij pomoc numer 999 lub 112. Powiedz, że osoba dorosła, nieprzytomna z zachowanym oddechem. Przynieś mi apteczkę i zabezpiecz miejsce tak, żeby tutaj nikt nie wchodził.
Osoba ma czynności życiowe i nie jest konieczna reanimacja. Ratownik przystępuje do ułożenia jej w pozycji bocznej ustalonej bezpiecznej. W celu zapewnienia komfortu termicznego używamy koca ratunkowego. Pamiętajmy, aby koc przyłożyć stroną srebrną do ciała osoby poszkodowanej, tak aby strona złota znajdowała się na zewnątrz. Po wykonaniu wszystkich czynności jeszcze raz sprawdzamy, czy osoba poszkodowana ma zachowany oddech.